A więc witam Was w kolejnym odcinku z gry Valheim. Ostatnio miałem taki, w sensie w międzyczasie grania, że tak powiem, udało mi się otworzyć tutaj portal do tutaj miejsca, tego tutaj, i tutaj są dwa kurhany, które musimy zwiedzić oczywiście. Parę razy udało mi się, padłem parę razy, bo jak tam poszedłem, dostałem takie baty, że nic się nie dało zrobić. W międzyczasie możecie zobaczyć, że sobie tutaj zacząłem sadzić marchew, jest już w sumie do ściągnięcia cała. Zacząłem używać ten właśnie, o tutaj tego i możemy w sumie mogę wam pokazać, jak to działa. Jak sobie tą całą marchew tu zbierzemy, bo opcje macie dwie. Możecie z marchwi zrobić tak, że będziecie sadzić marchew po to, żeby dostać nasiona i z każdej marchwi, jednej takiej posadzonej są, czyli tutaj widzicie, marchew siewna. No to my dajemy marchew sobie siewną, bo akurat na razie marchwi nie potrzebuję aż tak, więc sobie tutaj ją będę sadził. No i chodzi o to, że z tej jednej marchwi takiej dostajemy po 3 nasiona, nie? Po 3 nasiona, czyli jak powiedzmy mieliśmy ich z 50, no to nasion będziemy mieli 150, tak chyba w teorii, z tego co mi się kojarzy. Musiałem to zabudować taką siatką, bo musicie pamiętać, że jak nie zabudujecie czegoś takiego, no to po prostu wam dzik czy coś takiego się tu wpakuje i tyle z tego będzie. Dzięki temu urządzeniu, co my tutaj mamy, to się nazywa grabie, to też możemy sadzić, jak widzicie, tu drzewa, nie? Tutaj posadziłem sobie wcześniej parę drzew i one sobie tam rosną. Udało mi się znaleźć, widzicie, bo ja mam teraz dość spore jakby żarcie, ale to zaraz do tego wrócę. Musiałem sobie zabudować tutaj moją miejscówkę murem. Teraz jest mgła, to niestety słabo widać, ale musiałem ją zabudować po to, bo są tutaj jakieś takie najazdy ala i one powodują to, że się spawnią tutaj, goście się tutaj spawnią i po prostu trzeba ich bronić, tak jakby tower defense, coś takiego. Aktywowałem tą drugą moc tego gościa, tego drwala. W międzyczasie jak tamtego zabiliśmy, to poszedłem aktywować, ale nie aktywowałem jej tutaj, bo ten Eikter na razie jest dla mnie, wydaje się, lepszy. No ale wracając do tego żarcia, co wam mówiłem, kurczę, to takie, co to się tu dzieje? To postawiłem właśnie tutaj ten kociołek. No i dzięki temu kociołkowi możemy właśnie robić różne tutaj sobie żarcia z tych rzeczy, co mamy. Jak widzicie, to tutaj na przykład gulasz z jelenia jest potrzebna marchew, surowe? Surowe? Nie, pieczone mięso z jelenia i jagody. I to daje, i to leczy bardzo fajnie. Tutaj są te brzeczki, z których możemy robić różne odporności, nie? Na przykład na... Czekajcie, bo życie mi coś schodzi. No, na przykład na lecznicze jakieś. W sumie te lecznicze by nie były głupie. Worek krwi, życie. On od razu przywraca życie. Mniszek lekarski, maliny, worek krwi i 10 plastrów miodu. Aż sobie zobaczę, czy stać mnie. Tam w sumie najbardziej plastrów miodu mamy. Plastry miodu mamy. Malina chyba, tak? Co tam jeszcze było? Właśnie te tutaj i co jeszcze?
Zobaczmy szybko sobie, co tutaj jeszcze było. Esencja odporności na truciznę? Nie, ja chcę tą lepszą i worek krwi. Ogólnie ten worek krwi to dropi z tych pijawek, co sobie tam pływają. Mamy za mało worków, mamy tylko dwa, czyli niestety tego nie zrobimy. No to trudno, będę musiał to sobie zająć się w późniejszym czasie, jakby między odcinkami. Stwierdziłem, że pokażę wam... O właśnie, jak już minęła mgła, to tak widzicie, tutaj sobie obudowałem to dookoła. I tak tu wygląda, tu posadziłem parę drzew, ale one będą do wycięcia później wszystkie. Ulepszyłem sobie w sumie łuk chyba do trzeciego poziomu, nie wiem, czy tutaj to będzie jakoś widać, nie będzie widać, to dopiero w takim razie widać tutaj, bo tam ciężko dość jest, wam powiem. Tutaj jak sobie zobaczycie w ulepszeniu, to tak samo na golenicę z brązu i tę ćwierkową zbroję też sobie ulepszyłem, bo to naprawdę tam jest strasznie ciężko. Oni tak klepią tam ci goście, że normalnie bez tych ulepszeń to i tak jest już jest ciężko, a sobie wyobraźcie sobie, jak było bez nich. No i tutaj właśnie w tym miejscu, gdzie sobie tak właśnie, bo to też jest taki przerywnik był mały tutaj, sobie zacząłem płynąć, bo tu wiadomo, zgodnie z wiatrem to sobie płynąłem, znalazłem tu wyspę, się okazało, że to jest wyspa, cała wyspa to jest czarny las, no i dopłynąłem sobie tutaj, co się okazało, że jest w miarę blisko, więc jest fajnie. I tutaj zrobiłem sobie taki właśnie mały domek i w tym domku mam ten portal, nie? I już byłem w tym pierwszym kurhanie tu i powiem wam, tam jest problem, bo się zrespił trzeciopoziomowy łucznik i on mnie ściąga na hita. On na hita mi ściąga, tak jak widzicie, że mam teraz 134 życia, to on mi ściąga chyba ze 120. Więc tam po prostu nie będziemy szli. Już mi się udało trochę znaleźć tutaj tych, widzicie, żelaznego złomu, więc sobie od razu wpakowałem to na statek, żeby to przewieźć, jak się tylko da, do nas, do bazy. Tu też trochę widzę, jeszcze dwa były. Ale my sobie teraz pójdziemy, ja to sobie od razu tu odłożę. Nie wiem, czym tam... Nie popłyniemy, nie będziemy tam płynąć. Ja sobie od razu aktywuję tego Iktyra, już możemy sobie od razu tam polecieć i pokażę wam, jak wygląda ten drugi, bo tu mi się od razu dało znaleźć drugi, tam daleko nie, w tym chyba pierwsze trzy ściany chyba rozwaliłem i z nich właśnie ten metal wypada. Więc sobie pobiegniemy, tylko zamiast biec tu środkiem, to pobiegnę sobie tu troszeczkę górą, bo nie chcę spulać wszystkich mobów. I jest jeden nowy mob, co go wcześniej nie widziałem. No czekajcie, tu jest dzik, a te dziki to są takie wkurzające. Oczywiście, o, i jest drugi. Tak, drugi dzik leży. I ty też padaj. To akurat z was sobie pozabieram, bo to mięso to mi się akurat przyda. Czytałem gdzieś, że jest opcja, żeby sobie oswoić zwierzęta, ale nie wiem, szczerze mówiąc, więc się najwyżej zajmę tym kiedyś tam w międzyczasie. No właśnie, tutaj trzeba będzie się przewlec. Tutaj, żeby tych draugów za dużo nie populać. Kościotrufów tu jest multum, draugów tu jest multum, jeszcze jakby one po prostu biegały, wiecie, i klepały się na piąchy, nie? No to trudno, ale jak oni strzelają z łuku, patrzcie tu goście, idzie właśnie i patrzcie, jak ja go zablokuję, to on i tak jak mało mu obrażeń zadaje.
No jeszcze ten. Nie wiem, co się teraz podziało, ale jakieś spadki mam tu tych FPS-ów. Ta tarcza jest chyba w ogóle do dupy, tak mi się szczerze powiedziawszy wydaje. Fajnie wygląda, ale jest chyba do dupy przez to, że strasznie spowalnia mi postać. Więc zastanawiam się, czy by nie zrobić tej drugiej z brązu, czy tam z czegoś, ale myślę, że na początek postaram się po prostu przewalić te wszystkie rzeczy stąd, nie? W sensie tą drugą, ten drugi kurhan przelec i zobaczyć, co tam jest. Po prostu i ten. No i może się uda od razu przejść na, żeby nie robić z brązu, tylko robić te lepsze. Te lepsze rzeczy ze stali, bo to chyba jest z tych części wypada stal, mi się wydaje. Jest straszny problem to, że ta kondycja strasznie powoli rośnie. Muszę się zająć chyba między odcinkami, żeby porobić jakieś te takie po eliksiry czy coś tam, coś takiego. Będę musiał się za to zabrać chyba w końcu, bo to tak nie będzie, bo to strasznie to jest męczące, w sensie jak tu przyjdziesz bez tego i tak nie wziąłem, jak możecie zauważyć, tutaj odporności na truciznę. I tutaj są takie skaczące zielone bloby, co one otruwają chyba. A jak nie zielone, to takie pomarańczowe, one też otruwają. Więc no, nie biegnę tu środkiem, bo zaraz byśmy spulali wszystko, a nie o to tu chodzi. Ja tylko chcę wyciągnąć sobie stąd tą stal, co tutaj jest. Co ciekawe jest tak, że tu chodzą... O, czekajcie, tam jest ten kamień chyba, tam się coś świeci na czerwono. Tak mi się wydawało, tak? Tak się coś świeci na czerwono. Ale dobra, my sobie przejdziemy tutaj na spokojnie. Żeby nas tutaj... Ja tu przed chwilą biegłem, to tutaj nic nie powinno nam zaprzeszkadzać. No w ogóle coś mi ścina, nie wiem skąd, ja tu coś włączyłem wcześniej. Nie wiem, to chyba włączyłem, więc ja to sobie wyłączę z powrotem, zmniejszę. Albo po prostu, bo już trochę siedzę nad tym. Jakie są spadki, aż normalnie... Mam nadzieję, że jak wejdę tutaj do środka, to się sytuacja wyjaśni. I o tym właśnie mówię, są zatopione lochy. I tutaj już sobie wszedłem. Tutaj już zacząłem się kopać przez ten. Tu są jakieś rzeczy, które zostawiłem, co mi były niepotrzebne. Jest jakieś wysuszone kości, co one nie wiem, do czego są potrzebne. W sumie to mi pozbierał, nie wiem po co, bo ja tego nie chcę. Więc wywal mi to, drzewa mi nie potrzeba, to możesz zostawić, to wywal, kości mi niepotrzebne. To sobie zostawimy, to też, tego mi na razie nie potrzeba, tego też nie, maliny też nie, to też nie i to drzewo też nie. Mi najbardziej potrzebne są właśnie to, kurczę, ten zabłocony złom, bo to z niego wypadają te części. Tylko oczywiście jego ilość, jaka wypadnie, jest ograniczona i to jest właśnie ten ból. Tak, i tutaj trzeba tak sobie klepać. Jest tu coś jeszcze? Nie ma, dobra, idziemy tu. I najlepiej, tak mi się wydaje, żeby na przykład jak rozwalacie sobie takie tu miejsca, To żeby nie rozwalić od razu wszystkiego i nie dać im stamtąd wyleźć, bo jak ich tam jest dużo i na przykład mają respa, tak jak w tym poprzednim, no to może być problem, o właśnie, a ja nie chciałbym, żeby oni mi tu wyleźli, bo jak wyjdą, to może być... O, patrzcie, widzicie? On jest tutaj. No i teraz ja normalnie musiałbym się z nim klepać na piąchy. Tak go po prostu zdejmę z łuku. No chodź tu. Chodź tu, no. Bo jak tutaj nie mają respa, to my go na spokojnie będziemy w stanie zdjąć. Nie wiem, tu jest tylko jeden? Jak jest tylko jeden, to możemy sobie otworzyć tu przejście. I on do nas powinien mieć chętkę przybiec, chyba że nie. Tak, to jest to, co musimy rozwalić, bo oni się z tego respią. No, ale patrzcie, jak to się długo rozwala. No właśnie, udało się rozwalić, więc możemy teraz tego drauga też ściągnąć. I o to chodzi właśnie. To wygląda mniej więcej tak, jako że ma pochodnie. Zabłocony szlam, to my to będziemy rozwalać. Wszystko stąd będziemy rozwalać. To zabieramy. Strzały z żelaznym grotem. I to wszystko jest do rozwalenia właśnie. I tam było dokładnie to samo i jest ten stos ciał, co go strasznie ciężko jest rozwalić w tym drugim. I chodzi o to, że się tam zrespił ten łucznik, ten drugiego czy tam trzeciego poziomu. Nie wiem, czy jest trzeci poziom w ogóle, ale zrespił się ten łucznik i ten łucznik strasznie boli. Jak to tutaj, że tak powiem, przejdę, to możemy tam pójść, to ja wam pokażę, o co mi chodzi konkretnie, żebyście widzieli. A w międzyczasie sobie pozbieramy, już mamy ile mamy? Tylko 3, no to, że tak powiem, nie oddaję. Niestety. To jest to wysuszone kości tylko wypadają. Szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem. Szkoda, że w tej grze nie ma czegoś takiego, że wiecie, że możecie sobie zobaczyć. Ja już to mówiłem chyba wcześniej w którymś odcinku, ale to, że sobie możecie zobaczyć, co możecie robić z danej rzeczy. Czyli na przykład jak mi ta wypadła tutaj kość, nie? No to czy ona mi daje jakąś opcję tutaj do roboty? Czy ja mogę coś konkretnie z niej zrobić tutaj, że po prostu klikam sobie na nią, patrzę receptury i po prostu jadę z receptur, nie? I w sumie tak się teraz zastanawiam, że powinienem się też między odcinkami jakoś skupić bardziej na robieniu tego żarcia lepszego, czyli po prostu pochodzić, pofarmić sobie. Chyba jagody? Jagody są mi potrzebne do czegoś, tak z pierwszego tego mi się wydaje. Ile już mamy? 9. No to dobra, bo jak będziemy mieli zapakowany cały statek, czyli 60, to już po prostu się nie będę tu na razie właził <laughs> wtedy. Po prostu zrobię sobie pełną zbroję z tej stali. To jest stal, tak? To się nazywa stal? Żelazo teraz. No to my jesteśmy epoka brązu, epoka brązu. I teraz będzie żelazo.
Ale chyba jednak... To jest chyba taki fajny myk z tego, co mi się kojarzy. To to, że no brąz to musicie, wiecie, cynę trzeba łączyć z... Czekajcie, ja sobie tu tylko tak wskoczę, zobaczę, czy nic tu nie ma ciekawego. Nic tu nie ma, czyli możemy to rozwalać na spokojnie. Bo to wiecie, jak nas by zaatakowali, a tu wolałbym się nie klepać z nimi, bo to na razie mi się wydaje, że i tak tu fartem jakoś jesteśmy, że nic nas tu jeszcze nie bierze. Takie małe kawałki też opłaca się rozwalać, bo z nich czasami wypada coś ciekawego. Się trochę boję, że mi się rozwali ten kill-off, ale się póki co trzyma jeszcze. Mi się wydaje, że w ogóle tym zwykłym kill-offem chyba tego nie można rozwalić. Właśnie miałem go zabrać, żeby to sprawdzić. W sensie zwykłym. No tym poprzednim, nie? <clears throat> Tym pierwszopoziomowym jakby, nie? No bo ten już jest z brązu. Tak, ile już tego mamy? 16. No i tutaj na pewno są te draugi. Tak, na pewno są. I on tu będzie mógł przejść? Chyba nie. O właśnie, i jest łucznik. A tego łuczników to ja nie lubię. Ale mamy dobre strzały, bo one palą ich i przez to widzę różnicę, szczerze powiedziawszy, jak naprawiłem, w sensie naprawiłem, jak podniosłem poziom łuku, jaka jest różnica w zadawanych obrażeniach. Jest ogromna różnica. Tak, i oni tam mają ten. Na pewno tam gdzieś mają tą. To, co ich respi tam. Tam jest to z ciał chyba, tam to leży, nie? Tak, to jest tam. I ja to muszę rozwalić. Weźcie mi, zejdźcie z oczu, żebym ja to mógł zobaczyć tam. No zejdź mi. Wyjdź mi, żebym to widział, bo to tam stoi. Dobra, muszę cię w takim razie zabić, gościu, bo mnie denerwujesz. No niestety, no właśnie, niestety, ale ten łucznik też się tu będzie pakował. Też się tu będzie pakował, ale my chcemy tamto rozwalić szybko. Trafi mnie? No, trafi mnie. Dobra, my musimy tamto rozwalić, bo jak tamtego nie rozwalimy, to mi takie zabijanie ich to do niczego mi się nie przyda. Aha, nic z tego, no dobra, ja bym chciał to tam, żeby się już zepsuło. A niestety tamtego widzę się nie da podpalić. Dobra, jest. Zaraz mogę ich już zdejmować. Już mogę ich zdejmować, ale patrzcie ile, tak jak mówię, ile on zadaje obrażeń skubany, nie? No, a tamten? Dobra, to zrobimy tak, że do tamtego to już sobie chyba wejdę. Tak sobie, ale on nawet nie wie, że ja tu jestem, to ja sobie po prostu do niego zajdę go tu. Pyk, pyk, pyk i pyk. I nie ma gościa. O, tu jest jakaś krata w ogóle, żelazna brama.
Nie wiem, do czego ona prowadzi, ale zaraz coś się dowiemy. Pokaż mi tutaj tak, co tutaj jest ciekawego. Leży to coś, co mi się przydało. Te rubiny zbieramy, bo to sprzedamy gościowi. Tu jest jedno przejście do rozwalenia tutaj. Tutaj widzę, prowadzi gdzieś dalej. Tylko że to była ta krata, to ta krata mnie szczerze powiedziawszy interesuje, więc zobaczymy, czy ona mi coś tutaj da. Może tu są jakieś schowane teraz te. Może była jakaś aktualizacja, ja nie wiem. Tu są może pochowane jakieś fajne znajdźki. Ale chyba nie, chyba to jest po prostu... Chyba to są po prostu kamienie, no. Szkoda, że nie można rzucić pochodni na przykład i ona by się tu świeciła, a my byśmy sobie mogli na spokojnie wtedy właśnie rozwalać to tutaj wszystko. Dobra, tutaj jest jeszcze. Dawaj mi ten złom, co tutaj masz. Jest tu gdzieś coś jeszcze ciekawego? Pokaż mi ten. Nie ma, no to dobra, idziemy dalej. Mamy już 250, więc jesteśmy blisko naszego kapa. Ale może się uda tutaj jeszcze na szybko i 7 minut 3. No nie wiem. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, bo jedzenia nie mam ze sobą wzięte. A nie chciałbym tego stracić i znowu zginąć, bo tak szczerze powiedziawszy, tak nagrałem wcześniej filmik, nie? Zanim w ogóle wszedłem tutaj do tego miejsca i tam mówię, a dobra, przejdźmy sobie to razem, nie? Żeby to zobaczyć, jak to wygląda, ale szczerze powiedziawszy, upadłem chyba z 20 razy, tak jak mówiłem, i ja normalnie już miałem rzucić to wszystkim w dupę, ale cisnę dalej na razie. Poczekajcie, bo tutaj, żebym to nie wpadł znowu w coś. No i mówię, miałem to rzucić wszystko w dupę, ale no ale nie rzuciłem, więc jestem tutaj z wami. Tutaj na razie chyba nic nie ma ciekawego. Tak, tu najwyżej będę musiał wrócić tylko po to, żeby tego trochę tu zebrać, bo niestety nie mam, nie zabrałem tego, a rozwali mi się właśnie kill-off. A bez kill-offa to sobie tutaj nic nie zrobimy. Nie wiem, czy przypadkiem nie wziąć jednego grzybka, żeby go sobie zjeść tak na szybko. I byśmy się stąd zawijali i będziemy musieli się zawinąć z powrotem do nas do bazy. Co tu teraz mamy? Tu jest wieczne ciemności. Tak, i mamy już 19. No 19 powinno nam na razie wystarczyć z tego, co tutaj jest. Tak, i jest właśnie, o, nie wiem, czy ja wam to pokażę gdzieś, ale on się gdzieś tu rusza chyba. Bo zabiłem takie, to się nazywa abominacja i to jest taki duży drzewiec. Nie wiem, czy wy coś tam teraz widzicie, bo ja sam nic nie widzę. Na YouTube ja słyszałem, że podobno YouTube robi jakieś swoje tam bajery, że przyciemnia, przyjaśnia, może zobaczę, może mogę podjaśnić, jest taka opcja w ogóle? Skala, historia, jasność, głośność, sterowanie. No niestety, więc musicie razem z nim wierzyć na słowo.
Tak, te gówno, co ja tego nie lubię w ogóle. Za twarde. Biegnij, biegnij dalej, biegnij dalej. Myśmy byli po prostu za blisko, żeby to widzieć. Ejkter mam jeszcze 7 minut i mam 5 minut do żarcia. Nie chcę się klepać z tymi draugami. Więc może po prostu się uda mi tu przemknąć tak sobie o szybko, jakby się udało. Bo życia mamy dużo. Tu był problem taki, że jak oni mnie trafili na strzała, to... Aha, tam jest chyba ten... Aha, oni się tu respią. No to dobra, najwyżej trzeba będzie zrobić tak, że przejść się później i zobaczyć, gdzie oni się respią. To dziwne, że oset się tu... Rośnie mi tutaj oset. O, goni mnie ten draug. Ale ja nie chcę się z nim bić, gościu. Nie chcę się z tobą bić. Ja tu będzie tak, ja wam mówię, to będzie tak, że ja pół mapy ściągnę do tego miejsca, gdzie ja tam sobie siedzę, nie? Tak coś czuję. Ale zobaczymy. Chyba że po prostu zrobimy tak, że tego, co mi się już teraz udało pozbierać. No idź mi stąd. No nie walnij mnie. No nie, nie walnij mnie tylko gościu. Chyba że to, co mi się teraz udało pozbierać, po prostu wezmę to na bazę. W sensie przetransportuję już tym statkiem moim. I jakby się udało, to po prostu zrobię tak, że sobie już zrobię z tego, co będę miał oczywiście, jakieś lepsze tam rzeczy. Czekajcie, coś mi tu się słyszało. O nie, to tylko ci... Zrobiłbym sobie lepsze jakieś rzeczy. O, tu jest ten stockpile, co my go nie chcemy. I po prostu byśmy dalej eksploatowali sobie te tereny, tylko że mając po prostu już lepszy gear, nie? Bo to mi się wydaje, że z tych tam 30, ponad 30, my tu mamy 19 czy 20, 20 jest tam, no to 40 około już jesteśmy w stanie coś chyba wytworzyć, nie? Tak mnie zastanawia, czy tutaj przypadkiem nie ma czegoś takiego jak kusza na przykład, żeby na przykład zadawała więcej obrażeń? Nie wiem, nie wiem. I tak samo się zastanawiałem, co będzie najwięcej zadawało obrażeń tym tu wszystkim tym, bo oni są w sumie utruci, to chyba lód, ale nie wiem, skąd bym miał te strzały porobić w ogóle. To jest najgorsze. Pamiętam, że kiedyś jak grałem, to było tak, że poszedłem w góry i tam mnie napadły wilki, nie? I wilki to to samo było, dwa strzały cię nie ma. No i koniec rozmowy, nie? Także nie wiem, czy ja po prostu ominąłem jakiś, kurczę, fragment. O, tu jest to takie, widzicie, to jest to, co tak wybucha i zatruwa. No tak, to jest to chyba. Tak, ale nie będę wam tego teraz konkretnie pokazywał, bo to jest trochę bez sensu, bo ja tu nie jestem, że tak powiem, mile widziany. Jest noc, a po nocy nie ma co tu biegać. Więc no, także myślę, że w ogóle może w nocy bym się po prostu od razu wpakował się teraz na statek i popłynąłbym sobie tam do domu. Od razu bym mógł to zrobić. Bolesne ukucie z oddali. No. Aha, tu jeszcze te draugi biegają, chyba że to jest jakiś lepszy draug, ale on widzę sobie goni po prostu sarnę. Tak, to on sobie nie goni sarnę, tam jest ten drugi goście, co ja się nie chcę z nimi tam klepać.
Nie wiem, czy nie byłoby najlepiej, jak ja bym po prostu zrobił takiego deala, bo jak coś was goni, a wy byście nie chcieli się z tym klepać, to zawsze jest opcja, żeby... Nie, wiecie co? Nie będziemy tego robić. Po prostu od razu się pakuje na statek. Gdzieś tu jest ster chyba. Z tej strony jest ster. Użyj steru. Tak, i się stąd będziemy zawijać. No, tylko muszę się tutaj bujnąć tym okrętem, bo on się coś nie chce tu bujać. No, ale się może uda się odbić od brzegu. Tak, udało się odbić i lecimy dalej. I muszę wiedzieć, w którą stronę mam płynąć. Czyli muszę płynąć trochę bardziej na wschód. Tak, tylko żeby mnie tutaj ten stwór nie zaatakował. Bo jak on nas tutaj zaatakuje na tym, to my musimy od razu wracać, wam powiem, bo zatopi nam statek, a tu jest dużo cennego towaru, który by mi się przydał. I nie wiem, czy przypadkiem nie będę miał za niedługo możliwości, żeby zrobić większy okręt niż ten, bo to jest taka łódka bardziej niż okręt. Ona mi tam w sumie nie przeszkadza, ale życia ma trochę mało, więc no trochę by to było szkoda potracić to wszystko, a tamten jest dość, nie dość, że duża taka łajba, co prawda ciężej się nią pływa, ale jest duża łajba i ja mogę sobie na niej stać i z niej No i o tym właśnie mówiłem, tego ja nie chcę, ja się stąd od razu zawijam, bo to nam zatopi statek na bank. Tak, więc my uciekamy sobie, wracamy nad ten i to szybko musimy się cofnąć, bo nam rozwali statek. On nam rozwali statek właśnie. Tak, ja nie będę miał tyle, chyba że... Tak, to są te, co go tutaj otruwają. Tak, mogę coś przegryźć, a tu jest jeszcze problemem to... Nie, może by się go udało zabić, wam powiem. Może by mi się go udało zabić. Ale nie chcę próbować z tym, żebym stracił jednak okręt. Tak, nie chciałbym tracić, nie chcę stracić okrętu, nie chcę stracić okrętu. Gdzie jest ten ster? Tak, gościu, gin mi. Zejdź mi z oczu, gin mi. Dobra, jednak się udało go zabić, wam powiem. O dziwo. Gdzie jest ten? Użyj steru. Tak, i ja sobie wrócę po to. Po to jego mięso. Czemu on nie skręca? Skręcaj. Skręcaj. Akurat telefon mi cały czas dzwoni, nie wiem czemu. Nie chcę teraz wyskakiwać z tego, a ile ma życie ten statek w ogóle. Mogę zobaczyć? No mniej niż pół. No to nie wiem, czy będziemy ryzykować. No ale chyba będziemy. Nie wiem, czemu ten statek nie chce mi skręcać. No skręcaj. No skręcaj. Ja chcę płynąć po to mięso tam. Mi się ono przyda, bardzo mi się przyda, bo akurat ono jest chyba dość dobre, bo skoro jest napisane, że ja nie mogę sobie tak o po prostu sobie zrobić z czegoś. Dobra, płyń, full ogień. Dawaj mi tam, musisz mi tam zapłynąć i to zabrać. Tylko że jak drugi nas taki wypłynie, to jest po nas. To już jest na pewno po nas, bo ja nie naprawię sobie okrętu tak szybko.
Niestety. Mogę to tak zabrać sobie? O, czekaj, czy ja muszę w to wpłynąć, żeby to wziąć? No nie, no ja pierdzielę, stój, stój! Dobra, zrobimy tak, ja tu w ten storage wrzucę to. To też tu powrzucam, to też, tu więcej tu nie wejdzie. Nie wiem, czy ja tam dopłynę, ale chyba tam nie dopłynę. Po prostu zrobię tak, że ja sobie tam zawrócę. O właśnie, zrobimy drugie podejście. Powiem wam, jestem normalnie mistrzem, starym żeglarzem okrętem, nie? Bo to tak normalnie... Dobra, i tutaj będziemy tak sobie powoli podpływali i ja sobie pod to podejdę. Samo powinno się dodać mi do ekwipunku, czy się nie doda? Nie doda się, więc po prostu ja to sobie, dobra, pakuję się po to. Aha, i teraz widzę, że łódka ma z drugiej strony ten wejście. No i dobra, i jesteśmy. I pakujemy się i daj full, full sail, jak to było w Assassin's Creedzie. I płyniemy do nas do domciu. A stąd już chyba go nawet widać, powiem wam, bo tutaj widać te góry, co my tam mieszkamy, więc powinno być ok. No i zobaczymy, co się z tego da w ogóle zrobić. O tym właśnie mówiłem. Mięso węża morskiego, kawałek węża morskiego o rybim zapachu. Dobrze, że miałem te strzały zatruwające, bo to one mi tu w sumie głównie pomogły na tym, żeby to tutaj ogarnąć. No. Dobra, nie skręcaj mi za bardzo, bo ja nie chcę tutaj robić bezsensownych ruchów. A nie chcę, żeby coś mnie tu znowu zaatakowało. W ogóle kiedyś było coś takiego, że były takie wyspy, które po prostu pokazywały, no wypływały wyspy. I na tych wysp... Co to drugi? No ja pierdzielę, no nie. Z drugim już sobie nie poradzę. No to jednak niestety, ale nasz statek zatonie. Jednak niestety nasz statek zatonie, a ja zatonę razem z nim. No niestety, niestety, ale tak się stanie. Jeszcze w niego zaraz walniemy. Dobra, musimy płynąć wciul szybko, no płyń mi tam. Płyń mi tam, żebym chociaż mógł podnieść te wszystkie moje rzeczy. Bo ja się tu utopię. Nie wiem, jak się go pozbyć, żeby nas nie atakował. No i właśnie. No i właśnie. No to się podnieść cargo? Da się podnieść cargo. To jest bez sensu. W takim razie powiem wam tak, na tym zakończę ten odcinek. Właśnie na tym zakończę ten odcinek, bo zanim ja zrobię drugi statek i tu przypłynę po moje rzeczy, to trochę czasu minie. Więc dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam już do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.